Jak wygląda nasz pierwszy kontakt, pierwsza relacja między mną, konsultantką kosmetyczną Sławką Smółką, a jej klientkami? Jeśli jesteś nową klientką, która napisała do mnie, aby pomóc jej w doborze pielęgnacji albo w doborze kosmetyków kolorowych, po pierwsze pytam, czy mieszkasz w Polsce, bo to jest warunek, i czy używałaś wcześniej kosmetyków Mary Kay. Jeżeli historia jest na tak i masz kontakt ze swoją konsultantką kosmetyczną, odsyłam Cię do niej. Bardzo lubię i cenię sobie otwartość i chęć, aby przetestować kosmetyki. Dlatego w zestawie próbek jest aż 10 próbek do pielęgnacji i podkład. Następnie otrzymasz ode mnie filmiki instruktażowe, dzięki którym nie będziesz popełniać błędów w pielęgnacji i w makijażu. Twój koszt to koszt przesyłki. W momencie, kiedy otrzymasz ode mnie numer konta do przelewu, a ja otrzymam od Ciebie pieniądze, dostawa następuje w przeciągu 3 dni roboczych.